Jest takie coś, no umówmy się, KęKę. On tam nie ma nie wiadomo jakiego skilla, a po prostu chwyta miliony, nie?
No okej, no super, gratulujemy Kękemu.
Dzięki, byku, za telefon. Trzymaj się, pozdrówki.
No, pozdrawiam.
A nie, czekaj, KęKę, ja w ogóle o innym artyście pomyślałem. KęKę jest zajebisty w ogóle. Jaki on nie jest mega techniczny? Jest tak techniczny, jak powinien być techniczny. Ma fajny głos i fajne flow.
Właśnie chciałam powiedzieć, że Przemek chciał się trochę narazić.
O, pomijając fakt, że ja nie mogę słuchać teraz już tej nowej muzyki pozbawionej alkoholu. Znaczy nie mogę słuchać. Każdą płytę Kękego zawsze sprawdzam, tylko no to jest taki no dołujący dla mnie przekaz.
Zrobionej alkohol.
Ale ja lubię po prostu zabawę i debilstwo w muzyce hip-hop. Tam nie ma zabawy i debilstwa za dużo.
No tam już jest rodzina, jest... No, inaczej już jest.
No, czyli takie tematy, które...
Ale jest nadal o cesarzu.
Ale nic, ja propsuję Kękego absolutnie. Uważam, że ma bardzo fajny głos i że w ogóle ma fajne flow. I jak ja słyszę te tam pieprzenie, że on nie jest techniczny, kurwa, kto jest techniczny, kurwa? Mogę wymienić paru raperów, którzy są naprawdę techniczni, to jest ich paru. Większość raperów nie polega na tym, że
No to dawaj, Wini, zaczynasz teraz Stopro Rap, masz wszystkich, całą scenę do wyboru, to kogo byś tam sobie wziął do siebie?
Ale w jakim sensie?
No do wytwórni, że się jarasz ich flow i czujesz i jakbyś swoją.
Do wytwórni? Nikogo bym nie wziął, bo nie chcę mieć wytwórni żadnej, no.
No ale jakbyś zaczynał dziś na nowo Stopro Rap.
To bym nie zaczynał, wtedy bym powiedział Winiemu, nie rób tego, to jest
<laughs>
Dobra, to
No ale
średni interes, na ubraniach więcej zarobisz, no.
inaczej.
to komu chętnie wyślesz paczkę
No to wiadomo, ale nie,
Słuchaj, ale
z nowej kolekcji?
inaczej.
O.
to jest, ci powiem, to jest kolejne podchwytliwe pytanie, bo widzisz, jest taka rzecz, że się oczekuje, że jeżeli wchodzisz w dane osoby, to że no nie wiem, bo oni robią super muzykę i tak dalej. Jest wiele osób, które bardzo doskonale lansowałyby mój czy jakikolwiek inny brand, natomiast ja na przykład ich muzyki w ogóle nie lubię, ale oni się do tego nadają, bo się ładnie ubierają, albo po prostu są do cholery jasnej młodzi i popularni.
No to czym Wini się do dzisiaj kierował? Wybierając artystów, z którymi współpracuje, którym jest producentem wykonawczym albumów. Co było tym motorem napędowym?
No, różne rzeczy w różnych przypadkach.
No tak, no i miałeś też bardzo różnorodnych artystów w swojej wytwórni, bo to trzeba powiedzieć.
Tak,
Oni nie byli jakby z jednego wora, tak bym tego nie określiła.
wiesz co, byli w dużej mierze z jednego wora Szczecin.
No tak.
Ale, no dobra, tak, ale
No tak.
Było większość, nie mówię o wszystkich, ale większość artystów było ze Szczecina.
artystycznie. Bo zazwyczaj wytwórnie... Dobra, no powiedz właśnie, no.
To jest jedna rzecz.
Tak, ale nie mieli takiego samego stylu, wiesz, o co chodzi?
No nie, ale to nie chodzi o to, że muszą mieć koniecznie ten sam styl, chociaż no to zależy.
Ale niektóre wytwórnie trochę taki klucz można gdzieś zauważyć, tak?
Tak, na przykład Bach, robimy gangsta rapową wytwórnię, tak?
No.
I wydajemy tylko gangsta rap i nie ma tam miejsca na nie gangsta rap. No nie, myśmy mieli w miarę eklektyczne te wybory i one się różnymi rzeczami się sugerowaliśmy. No również opinią nie tylko moją, no czasami innych ludzi, bo w którymś momencie w tym naszej całej firmie pracowało 20 parę osób i no powiedzmy 20 parę osób o tym nie rozmawiało, natomiast parę osób porozmawiało czasami. Było coś takiego na przykład, co niekoniecznie mi się podobało, ale ktoś mnie przekonywał, że z pewnych względów to jest słuszne. Gdybym dzisiaj robił coś takiego, prawdopodobnie wybierałbym tylko rzeczy, które mi się podobają. To byłby klucz. Ale totalnie nie chcę prowadzić żadnej wytwórni muzycznej.
Ale kurwa, bo mi się wydaje, że to nie jest tak, że ten biznes może cię wkurwia, ale nie wierzę, że nie chce się Winiemu usiąść z jakimś małolatem w studio, pomagać im tu.
Znaczy ja to robię cały czas. Ja mam teraz na moim telefonie 4 artystów, z którymi współpracuję. Ale nie chcę ich wydawać. To jest zupełnie inna rzecz.